Halo, halo, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i witam was w najgłupszej broni w Modern Warfare. Ja rozpoczynam nową serię na swoim kanale, gdzie będę grał z najgłupszymi po prostu wariantami jakiejś broni w Modern Warfare. Więc w tym odcinku zagramy z Scarem. Tak, to jest Scar. Tak wygląda zwykły Scar, tak? Widać, że Scar, a tak wygląda mój Scar. Na tym Scarze jest celownik snajperski X4, kolba łamana, wersja kompaktowa lufy, czyli najkrótsza lufa, jaka może być, kompensator i granatnik z amunicją wybuchową 40 mm. Ja mógłbym dać jeszcze zamiast kompensatora założyć naboje 30, magazynki 30-nabojowe, ale wtedy tu na dole widać kontrola jest mega, super, ultra słaba. Dlatego ja błagam, pozwólcie mi założyć kompensator, żeby zregulować ten odrzut, co będzie. Odrzut, co będzie na tej broni, będzie po prostu z kosmosu. I ogólnie tak wygląda moja klasa. Tutaj mam swój platynowy Desert Eagle, proszę bardzo, jak się świeci ładnie. I C4 i flashbang. I dzisiaj sobie zagramy. Najpierw spróbujemy zagrać Cora, a potem hardcora spróbujemy. Mi się wydaje, że na hardcorze ta broń będzie o wiele lepsza, bo na hardcorze każda broń praktycznie na hita zabija. Ale zobaczymy. Najpierw zagramy na nowej mapie Scrapyard i zobaczymy, <laughs> czy ta broń jest dobra, czy słaba. W ogóle ten celownik snajperski nie ma sensu, bo wszystko na tym Scarze jest zrobione na to, żeby ten Scar był takim SMG, nie? Był PM-em, nie? A ten celownik snajperski psuje wszystko. Jeśli jesteś nowy na moim kanale, to nie bój się strzelić suba i łapkę w górę. Ja nie gryzę. Jeszcze. Dobra, o mój <laughs> Boże, co to jest? O nie, ten celownik snajperski. O nie, ta mapa jest malutka dosyć, celownik snajperski jest słaby. Czekaj, zobaczmy, jaki to ma odrzut szybko. Matko boska, matko jedyna, jaki odrzut kosmiczny. Jak ja to będę kontrolował? Kompensator nic nie... Pierwszy kill! Kompensator nic za bardzo nie poprawił. Masakra, ten odrzut, o nie. Wiecie co, czekaj. Ja zamiast kompensatora spróbuję założyć hamulec wylotowy, bo hamulec wylotowy trochę inaczej odrzut zmienia. Może hamulec wylotowy lepiej będzie działał. Ty, chyba troszeczkę lepiej hamulec wylotowy działa niż kompensator na tej broni, czekaj. Nie, tak samo. <laughs> Ale patrzcie, jaki szybki jestem. Jest jedyny plus tej broni, że jest szybko. Zero stabilności na tej broni jest. Masakra.
Nie, ja nie mam szans, jak ktoś gra z wektorem, no. Ja uwielbiam to Call of Duty właśnie dlatego, że tyle jest możliwych kombinacji broni. Dosłownie ze zwykłego Skara możesz zrobić cokolwiek, co ja mam w ręku teraz. O, to był dobry strzał. Miny rozstawiają. Jezu, ile tam min było? Przecież jedna wybuchła i potem druga? Halo? Wiecie co, ja na razie spróbuję zdjąć ten celownik snajperski i założę celownik. Założę ulepszony noktowizor. Co wy na to? Noktowizor w dzień, zobaczymy. On trochę mniej przybliża, więc chyba mi będzie łatwiej i podświetla wrogów, nie? Może będzie trochę łatwiej z tym celownikiem. Ale w ogóle ja zapomniałem, że ja mam granatnik na tym. Ja muszę z granatnika kogoś zabić. Plum! Zabiłem, easy. <laughs> No tam ktoś jest. Ej, dobra, już się nauczyłem z tym grać. Tylko ten celownik noktowizyjny nie ma sensu. On nie powinien istnieć na tej broni. Dobra, spróbuję jeszcze raz kogoś zabić z granatnika. <laughs> Jezu, granatnik jest taki głupi. On nawet dobry w tym Call of Duty nie jest. On ma... Oni znerfili granatniki strasznie. Po Modern Warfare 2 już wiedzą, że granatniki powinni nerfić. Aj. W ogóle przez chwilę zapomniałem, że ja gram zabójstwo potwierdzone i muszę nieśmiertelniki zbierać. A co to ma być? A teraz będzie boom. Boom. Ojeju. Ej, mi się wydaje, czy oni trochę zrobili buffa granatników, bo ja pamiętam, że granatnik mogłeś strzelić pod nogi komuś idealnie, a on nadal żył. Więc nie, mi się wydaje, że oni takiego małego buffa granatnikom dali. Bo jeszcze ani razu nie było hitmarkera, od razu ginęli. Plop. No, myślałem, że kogoś zabiję tym. Zabiłem go na flashu, bo jestem dobry. Bolska. O! Bolska. Uj, Jezu, przestańcie.
Ja chciałem popatrzeć na orła polskiego. A oni mi tu nejdy rzucają pod giry. Dobra, spróbujemy z innym celownikiem zagrać. Jak myślicie, z którym zagrać? Może spróbujemy zagrać z jakimś normalnym. Zobaczymy, czy taki wariant tego Skara z normalnym celownikiem by zadziałał. Nie, nie. <laughs> Bum! Pierwszy hitmarker z granatnika. Da się grać. <laughs> Kogoś ciało tu poleciało. Ragdole w tej grze są przepiękne, naprawdę. O, mam ostatnie zabójstwo z granatnika, ale toxic. Ja pamiętam, jak wcześniej grałem z granatnikami. Taki granatnik, co teraz przed chwilą trafiłem, on by nie zabił. Ale teraz zabija, więc ciekawe. Oni chyba dali lekkiego buffa, mi się wydaje. Ale teraz założymy z powrotem celownik snajperski. <laughs> Wiecie, co zrobimy? Założymy tłumik monolityczny, żeby być sneaky beaky. <laughs> O nie. I teraz pójdziemy na hardcora, zobaczymy, czy jak na hardcorze będzie. Co się stało z oczami Price'a? Co jest? O, <laughs> co, widzieliście to? Co mu się stało z oczami? Deathmatch drużynowy na Arklov Peak. Jeśli nie wiesz, co to jest hardcore, to jest po prostu tryb, gdzie jest friendly fire i każda broń zabija praktycznie na jednego strzała. O, widzicie? Trafiłem go chyba w nogi i zginął. Więc tutaj każdy na hardkorze gra z MP5 albo z MP7, bo to jest najszybsza broń w grze, po prostu, z najszybszymi broniami w grze. Bo jak szybko przycelowujesz, to szybciej możesz kogoś zabić, nie? O. Dobra, ale teraz pobawię się w American Snipera, ale ten platynowy Deagle wygląda przecudownie. Oho! Ja jestem American Sniper. A teraz używam mojej snajperki tak, jak powinna być używana. Tylko że ja mam celownik snajperski bez kolby, bez niczego. Będą szli tędy. Jestem przygotowany. O! Aha. BUM! <laughs> Jestem snajp... A, jestem pod ostrzałem, wezwijcie sanitariusz! Jezu, RPG-ami strzelają do mojego pokoju, uciekam. Ej, oni będą chcieli tu wejść. Oni tu... Ej, dobra, bronię się, American Sniper, teraz muszę się bronić. Oni tu chcą wejść teraz. Ustawię tu C4. <laughs> Oni będą chcieli do mnie wejść teraz, chcą się zemścić. Już wchodzą. Oni chcą się zemścić, muszę się bronić teraz. Oni chyba już o mnie zapomnieli. Albo nie. Oni będą chcieli do mnie wejść teraz. Już kilku ich zabiję, są zdenerwowani na mnie. Bum. <laughs> Dobra, pocisk manewrujący, lecimy.
Tam mój friendly jest, odsuń się, friendly. Nie! Nie chciałem friendly zabić. Ktoś jest w moim pokoju. Znaczy w moim domu. O, no nie. Oni weszli do mojego domu, jak ja nie patrzyłem. Ten SCAR nie jest najgorszy. Myślałem, że to będzie po prostu koszmar. Ten SCAR po prostu wygląda kosmicznie, nie z tego świata. To na karabin. Nie, co to jest? <laughs> Ale no, naprawdę nie jest zły. Myślałem, że będzie gorszy, ale jak umiesz kontrolować odrzut i lubisz być American Sniper wersja 2, <laughs> to bardzo fajnie. Więc no, jeśli filmik ci się spodobał, nie zapomnij kliknąć łapkę w górę, zasubskrybować mój kanał, napisać komentarz i widzimy się w kolejnym odcinku. Bye bye.